Ta, ja już wasze te wymyślniki znam. Pewnie myślicie sobie, Cytryn, nawet z diaksem, przystojniaki, ile wy musicie zarabiać. A sprawa z tym jest troszkę inna. Cytryn dzisiaj w specjalnym odcinku pokażę wam, jak naprawdę, jakie są nasze prawdziwe zarobki i naprawdę jak obsługuje się całej ich zawartości. Zapraszam Was do tego odcineczka. Miłego oglądania. Dobra, witam Was serdecznie teraz tak naprawdę w kolejnym moim odcinku, a również takim mini poradniku. Witam Was dzisiaj przed komputerem, ponieważ aparat mam zajęte miejsce i poza tym za dużo by było tego kombinowania, prawda? I witam Was przed komputerem z moją kamerką HD. I słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o zarobkach nie tylko moich, ale innych również youtuberów zalegających cały oczywiście kanał YouTube'a. I dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie na ten temat, bo troszkę mam czasu. Dzisiaj już na moim kanale powinien się znaleźć odcinek z mojej serii, drugi odcinek z mojej serii Minecraft z cytrynem. I powinien dzisiaj znaleźć się taki rozrywkowy odcineczek, troszkę pogawędek na temat zarabiania na YouTubie. Pewnie myślicie sobie właśnie tak jak mówiłem w prologu, że faktycznie nasze zarobki są naprawdę ogromne, ale powiem wam szczerze, tak nie jest. Tak nie jest, bo nasze zarobki są, jakby to powiedzieć, po pierwsze dawane do rodziców, to znaczy małych, mniejszych osób, takich jak ja, bo na przykład nie jestem pełnoletni, mam 14 lat i tak jest. Ale oczywiście na przykład tacy inni youtuberzy, bardziej sławni, na pewno oczywiście tam mogą sami dostać w ręce te pieniądze na utrzymanie. To najczęściej moja wypłata wychodzi na coś z rzeczy do nagrywania, ale też czasami dostaję kasę właśnie na jakieś moje małe wydatki. A więc tak, dzisiaj odkryjecie prawdziwą prawdę YouTube'a. Zarabianie na YouTube nie jest wcale takie fascynujące, jak myślicie. Pewnie pomyślicie sobie, o lol, ci YouTuberzy zarabiają 7 milionów.
Nie, moi drodzy, 7 milionów, znaczy nawet 12 milionów. Dokładnie powiem wam szczerze, pewnie znacie tego gościa 15 Style. Najpopularniejszy światowy youtuber. Jest on z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych. I czytałem troszkę o nim wiadomości przed tym filmem. I z tego, co wychodzi, jego zarobki to 2 miliony dolarów. Jak przeliczyć na polski, 12 milionów złotych. Bum. Tak, ale on jest oczywiście najpopularniejszym youtuberem świata i najlepszym. Ma 31 milionów subskrypcji. 31 razy tyle, co Rezigiusz. A więc, moi drodzy, wyobraźcie sobie, to ja mam zarobki, moi drodzy. Podobno słyszałem i czytałem przed tym referat, żeby się upewnić, że nie można podawać idealnej kwoty, jaką zarabiam na YouTube. Dlatego, moi drodzy, zrobię wam taką zagadkę. Ta bluza kosztowała na przykład, ta bluza kosztowała 50 zł. Załóżmy oczywiście. A na nią musiałem pracować cały dzień. Teraz musicie po prostu sobie pomnożyć 50 razy tyle, ile ma oczywiście miesiąc. No, dobra. Myślę, że poradnik Wam się przydał. Że oczywiście będzie kciuk pod filmem. No i myślę, że miło Wam się oglądało. Mi się miło mówiło. Do następnego odcineczka. Widzimy się jutro w Minecrafcie. Siemaneczko.